W sercu Normandii wieki temu przyszła na świat młoda dziewczyna o imieniu Heloiza, pochodząca z rodziny szlacheckiej. Były to czasy naznaczone wojnami, plagami i walkami o władzę między królestwami, gdzie wiara i bogactwo decydowały o przetrwaniu i losie ludzi. Heloiza, ze swoim głębokim i delikatnym spojrzeniem, od najmłodszych lat sprawiała wrażenie osoby przeznaczonej do czegoś wielkiego. Otoczona luksusem i wychowana w chrześcijańskich wartościach, miała niezwykle dobre serce, zdolne dostrzec ból i cierpienie, które nawet dorośli próbowali ignorować. Dorastając, Heloiza podążyła za przeznaczeniem, które wyznaczała jej pozycja społeczna i poślubiła potężnego hrabiego Hugona de Meulan, imponującego i szanowanego mężczyznę, znanego ze swojej siły i przydomku Niedźwiedzia Głowa. Ich małżeństwo było ważnym sojuszem dla obu rodzin i wiązało się z wielkimi oczekiwaniami. Jednak ledwie rozpoczęli wspólne życie, gdy spadła na nich tragedia. Hugo, w niespodziewanych i tajemniczych okolicznościach, zmarł nagle, pozostawiając Heloizę jako wdowę i bezdzietną. Ta druzgocąca strata naznaczyła ją głęboko, ale znalazła siłę w swojej wierze. W modlitwie starała się zrozumieć, dlaczego Bóg pozwolił, aby spotkał ją taki ból. To wtedy zdecydowała się przemienić swój smutek w coś większego. Zamiast zatrzymywać dla siebie ogromne dziedzictwo, które otrzymała, Heloiza zaczęła przekazywać znaczną część swojego majątku. Jej hojność była niezwykła, a wiele osób nie rozumiało powodu jej ofiarności. Oddała ziemię, dwie parafialne świątynie i duże obszary dóbr na rzecz opactwa Notre-Dame de Colombes, gdzie benedyktyni poświęcali się opiece nad potrzebującymi. Ten zaskakujący gest sprawił, że imię Heloizy stało się znane wśród wiernych jako symbol pobożności i hojności. Z czasem, czując, że jej przeznaczenie nie zostało jeszcze dopełnione, Heloiza ponownie wyszła za mąż, mając nadzieję na założenie rodziny i odnalezienie spokoju. Jednak w tragicznym zrządzeniu losu, które zdawało się ją prześladować, Heloiza ponownie straciła męża. Była w szoku, a wielu w jej otoczeniu wierzyło, że w jej losie kryje się coś nadprzyrodzonego, pewien rodzaj próby, która przyciągała ją coraz bliżej do tajemnic Boga. Każda kolejna strata popychała ją do głębszego oddania się duchowości i służbie Bogu. W tym ciemnym momencie Heloiza zrozumiała prawdziwe powołanie swojego życia.
W modlitwie poczuła, że Bóg wzywa ją do całkowitego i absolutnego poświęcenia. Zdecydowana, zrzekła się reszty swojego majątku, oddając wszystko, co miała, łon biednym i kościołowi. Jej oddanie było pełne, a całe swoje życie poświęciła teraz służbie bliźnim. Heloiza przeniosła się do skromnego domu przy opactwie w Coulombs i rozpoczęła życie pełne modlitw, postów i wyrzeczeń. Mieszkańcy okolicy zaczęli postrzegać ją jako świętą kobietę, która poświęciła wszystko, aby być blisko najbardziej potrzebujących. Około roku tysiąc trzysta trzydziestego Europę dotknęła jeszcze większa tragedia. Rozprzestrzeniła się śmiertelna i straszna zaraza, która zabiła tysiące ludzi. Ta choroba, której nikt nie potrafił wyleczyć, przerażała rodziny i niszczyła całe wsie. Zaraza była tak gwałtowna, że wielu unikało kontaktu z chorymi, obawiając się, że wystarczy jedno dotknięcie lub spojrzenie, aby zachorować. Heloiza jednak nie wahała się odpowiedzieć na to wezwanie. Zdecydowała się stawić czoła nieznanemu i opiekować się chorymi. Wielu obawiało się o jej życie, ale ona wierzyła, że jest chroniona przez wiarę. Z odwagą i bez wahania Heloiza zaczęła osobiście opiekować się chorymi. W czasach, gdy lekarze ledwie wiedzieli, jak radzić sobie z zarazą, a lekarstwa były nieskuteczne, Heloiza stosowała jedynie swoje ręce, proste środki lecznicze, które posiadała, oraz przede wszystkim modlitwy. Jej obecność wśród chorych, bez zarażenia się chorobą, budziła zdumienie. Ludzie zaczęli wierzyć, że Bóg obdarzył ją specjalną ochroną. Niektórzy twierdzili, że Heloiza, dotykając chorych, przynosiła uzdrowienie poprzez wiarę, a wielu z tych, którymi się opiekowała, doświadczało cudownych powrotów do zdrowia. Te opowieści zaczęły się rozprzestrzeniać i ludzie z całego regionu przybywali do opactwa, by spotkać Heloizę. Jedni prosili o pomoc dla swoich chorych bliskich, inni szukali nadziei w czasach rozpaczy. Sława jej cudownych modlitw przyciągała prawdziwe tłumy, które widziały w niej bezpośrednie połączenie z boskością. W oczach wiernych Heloiza była żyjącą świętą, dokonującą cudów w imię Boga i niosącą ulgę tym, którzy znajdowali się w najgłębszej rozpaczy.
Jednak jej życie pełne oddania nie było wolne od cierpienia. Heloiza spędzała wiele nocy na czuwaniu, modląc się z żarliwością, ofiarując posty i wyrzeczenia, aby Bóg okazał miłosierdzie cierpiącym. W wielu chwilach sama odczuwała ciężar niesionych przez siebie trosk. Ofiarowała własne zdrowie, własne dobro, jakby jej modlitwy były cichą wymianą z boskością, mającą na celu ocalenie tych, którzy do niej przychodzili. Jej oczy, pełne współczucia, zdradzały głębię jej miłości do bliźniego. W trakcie tego życia pełnego poświęcenia Heloiza kontynuowała swoją misję aż do ostatnich dni. Około tysiąc trzysta sześćdziesiątego roku odeszła, otoczona przyjaciółmi i mnichami, którzy postrzegali ją jako prawdziwą inspirację wiary i miłosierdzia. Jej pogrzeb był naznaczony głębokim wzruszeniem, a wielu tych, którzy zostali przez nią uzdrowieni lub których bliscy zostali pocieszeni jej modlitwami, przybyło do jej grobu, by oddać jej hołd. Wkrótce zaczęły się pojawiać opowieści o cudach w miejscu, gdzie została pochowana. Uzdrowienia, łaski i niewytłumaczalne błogosławieństwa stały się częste wśród tych, którzy przychodzili tam, szukając pociechy. Na przestrzeni wieków grób świętej Heloizy stał się symbolem nadziei i wiary dla wiernych. Jej wstawiennictwo wspominano szczególnie w czasach wielkiego cierpienia, jak podczas chorób, zaraz i kryzysów. Jej historia jest przykładem całkowitego oddania kobiety, która straciła wszystko, by odnaleźć w Bogu sens swojego życia. Dzięki swojej wierze Heloiza pokonała strach i przyniosła światło tym, którzy żyli w ciemności. Dziś święta Heloiza jest przywoływana jako patronka w trudnych sytuacjach, potężna orędowniczka dla tych, którzy mierzą się z cierpieniem. Jej życie jest lekcją odwagi i całkowitego wyrzeczenia się, świadectwem siły wiary i dobroci. Niech jej historia inspiruje każdego do odważnego stawiania czoła wyzwaniom i niesienia pomocy tym, którzy najbardziej tego potrzebują, tak jak ona to czyniła, wierząc zawsze, że Bóg jest blisko tych, którzy szczerze Go szukają. Istnieje kilka ciekawostek na temat świętej Heloizy, które wzbogacają zrozumienie jej życia i świętości. Jedną z najbardziej godnych uwagi ciekawostek jest kontrast między jej szlachetnym pochodzeniem a wyborem skromnego życia. Jako potomkini rodziny o wysokiej pozycji w Normandii, mogłaby cieszyć się życiem pełnym luksusu i władzy.
Jednak Heloiza zdecydowała się zrezygnować ze swojego bogactwa i wygód, by służyć Bogu i bliźnim, co zadziwiło wielu wokół niej. To podejście do wyrzeczenia było niezwykłe, zwłaszcza w czasach, gdy dziedzictwa i majątki były wysoko cenione. Jej darowizna ziem i kościołów na rzecz opactwa w Coulombs była tak znaczącym gestem, że zaczęto o nim mówić i czcić go w regionie. Innym ciekawym aspektem jest fakt, że przez całe życie Heloiza była postrzegana jako osoba nietykalna dla chorób tamtych czasów, szczególnie podczas zarazy, która nawiedziła Europę. Podczas gdy wielu unikało jakiegokolwiek kontaktu z chorymi, ona zdawała się posiadać pewnego rodzaju boską ochronę. Ten szczególny dar opieki nad chorymi bez narażania się na zakażenie postrzegano jako znak łaski Bożej, a wielu zaczęło widzieć w niej orędowniczkę przeciwko plagom i chorobom. Życie Heloizy jest również otoczone bardzo ciekawym symbolizmem. Fakt, że dwukrotnie owdowiała, był interpretowany przez niektórych współczesnych jej osób jako znak, iż Bóg wzywał ją do czegoś wykraczającego poza życie małżeńskie. Po drugim owdowieniu wielu wierzyło, że los skłania ją ku życiu świętości, oddzielając ją od jakichkolwiek ziemskich więzów, by mogła całkowicie oddać się służbie Bogu i potrzebującym. Innym interesującym aspektem jest gorliwość wiernych po jej śmierci. Mówi się, że miejsce jej pochówku natychmiast stało się miejscem pielgrzymek z relacjami o cudach mających miejsce przy grobie. Ludzie ze wszystkich warstw społecznych zaczęli je odwiedzać, prosząc Heloizę o wstawiennictwo w chwilach cierpienia i choroby. To tylko zwiększyło jej sławę jako świętej i postawiło ją w gronie najbardziej ukochanych i wzywanych postaci przez wiernych, zwłaszcza w czasach wielkich epidemii. Na koniec warto dodać, że sława świętej Heloizy nie ograniczała się tylko do jej regionu. Jej historia poświęcenia i miłosierdzia przetrwała pokolenia i przekroczyła granice, inspirując nawet inne kobiety do poświęcenia życia religijnego. Jej przykład był siłą motywującą dla kobiet, które, choć pochodziły z pokornych środowisk, pragnęły żyć życiem pełnym świętości i służby bliźnim. Te aspekty życia świętej Heloizy nadają głębokie znaczenie jej duchowej drodze, ukazując kobietę o niezwykłej wierze, która podążyła za boskim wezwaniem mimo wszelkich trudności i cierpień, jakie napotkała.
Modlitwa. O Boże, który natchnąłeś świętą Heloizę do życia pełnego miłosierdzia, ofiary i wyrzeczenia, pozwól, abyśmy mogli podążać za jej przykładem. Niech dzięki jej wstawiennictwu będziemy chronieni przed plagami i chorobami oraz nauczmy się służyć bliźnim z miłością i hojnością. Święta Heloizo, módl się za nami. Drodzy przyjaciele, historia świętej Heloizy przypomina nam, że prawdziwa wielkość tkwi w pokorze, wierze i miłości do bliźniego. Jej życie pełne ofiary i hojności, rezygnacja z bogactw i statusu, by pomagać najbardziej potrzebującym, inspiruje nas wszystkich, aby podążać jej śladami i być światłem dla tych, którzy są wokół nas. W obliczu trudności święta Heloiza znalazła większy cel, służąc z odwagą i współczuciem mimo strat i cierpień, które przeżyła. Niech jej przykład zachęci nas do otwartego serca, by przyjmować tych, którzy najbardziej potrzebują, zwłaszcza w trudnych czasach. Jeśli spodobała Ci się ta historia i chcesz dalej śledzić inspirujące życie osób takich jak Święta Heloiza, zasubskrybuj nasz kanał Święte Historie. Nie zapomnij zostawić lajka i udostępnić tego filmu swoim znajomym i rodzinie, aby więcej osób mogło poznać tę historię pełną wiary i miłości. Teraz chcemy wiedzieć, jaka nauka płynąca z życia świętej Heloizy jest dla Ciebie najważniejsza. Zostaw swój komentarz poniżej i nie wychodź jeszcze. Kliknij jeden z filmów, które pojawiają się powyżej, wybranych specjalnie dla Ciebie.